Witam serdecznie przy okazji treningu na łowisku Zezuj. Chłopaki tutaj Remigiusz Zielonka i Kamil Kwocz opowiedzą Wam trochę o sprzęcie, który od początku tego sezonu używają. Powiedzą swoje jakieś tam, myślę, spostrzeżenia.
Spostrzeżenia.
Także oddaję głos.
Cześć, witamy.
Witamy wszystkich. Może ja zacznę tutaj od sprzętu i całego asortymentu, bo już mamy okazję właśnie użytkować i mamy przełowione niektóre tematy, o których możemy śmiało się wypowiedzieć. Z federów, bo my głównie to feder, jak stąd jesteśmy kojarzeni. Z federów tutaj mamy wybór duży, od budżetowych do bardziej profesjonalnych wędek. I taką ekstra propozycją jest wędka Stinger. Bo jest to budżetowa wędka, dobrze wykonana, mocna. Myślę, że na kieszeń przeciętnego Kowalskiego bez problemu. To nie jest wędka, która po jednym sezonie się rozleci. Występują w długościach od 3 do 3,60 w różnych gramaturach, także każdy może dopasować do własnych swoich upodobań. Potem mamy wędki MX3 w nazwie Method Feeder, aczkolwiek ja je używałem też do klasyka, są wszechstronne. Też występują od długości 3 metrów do 3,60, też w różnych gramaturach, także tutaj z dopasowaniem też nie ma problemu. Wędka bardzo smukła, lekka, przyjemnie się nią łowi. I teraz lecimy do wędek, które najczęściej użytkujemy, czyli TX3. No to już jest, można powiedzieć, perełka, da się nią łowić i w zawodach, i na prywatnych łowieniach, że tak powiem, z przyjemnością.
Co można dodać, że
Tutaj mamy akurat długość 3 metry, a występuje do długości 3,60 i 3,30 też jest. Tutaj mamy akurat uzbrojoną pod metodę, bo jesteśmy na łowisku Zezuj, ale klasykiem też i w zawodach na klasyku też ją używaliśmy i się też doskonale do tego nadaje. Tu akurat mamy przy okazji, bo jest uzbrojona wędka, przypięty kołowrotek Power Feeder. Tu w rozmiarze mamy 4400, no ale to jest 4000 rozmiar.
Fajny kręcioł, też jakościowo do ceny jest idealnie. Łowi się tym super. Także z tym nie ma problemu.
Mówię, wędka jest opisana jako method feeder, ale tym nie należy się sugerować, bo ona się nadaje doskonale i do tego, i do tego. Klasyku ją używamy i też doskonale, doskonale sobie daje radę.
Było widać nawet na filmie, na dzierżnie, z jakimi leszczami.
Tak, ostatnio na dzierżnie z jakimi leszczami sobie dawała radę, także, a myślę, że jest też na tyle delikatną wędką, że i bardzo małe ryby można nią spokojnie wyholować, także uważam, że nadaje się bardzo dobrze i do tego, i do tego, a mam nadzieję, że dzisiaj albo jutro przetestujemy ją na grubszych rybach i zobaczymy jeszcze, jak na bardzo dużych rybach się sprawuje. Oddaję głos Kamilowi, bo tak się mu trochę tu wciąłem, także
Bo wędka z wyglądu naprawdę wygląda na delikatną, ale
spory zapas mocy.
w praktyce przy łowieniu ryb można dostrzec ten zapas mocy. Nie ma się...
I bardzo ładnie wykonana przede wszystkim.
Tak.
Te blanki są bardzo smukłe, do tego jeszcze są lekkie. Wygląda na wędkę delikatną.
I z pozorów właśnie wygląda na bardzo delikatną, a
Tak.
I co fajne, tu ma węgiel, który bardzo dobrze się wyczuwa nawet puknięcia ryb, także przy holu, szarpnięcia ryby, czy nawet przy braniu, trzymając rękę na wędce.
nie ma się co bać.
Także bardzo, bardzo fajne odczucia, jeżeli łowiąc tą wędką. Także
Tutaj jeszcze mamy kołowrotki Feeder Fun, może parę słów o nich.
Dokładnie, bo miałem właśnie teraz okazję na dystansowym łowieniu przetestować ten kołowrotek na ostatnich zawodach i właśnie na karpiach. No i się sprawdził bardzo dobrze, fajnie mieli.
Przede wszystkim duża szpula.
Duża szpula, tak, można spokojnie dalekie rzuty. Co jest fajne, ta rączka jest fajnie składana, kurczę, szybciutko. O, cyk, jest złożona. To jest bardzo duży plus tego kołowrotka. I jak na tą wielkość nie jest wcale ciężki ten kołowrotek, w ogóle nie obciąża tak mocno wędki. Więc idzie sobie spokojnie, komfortowo tym łowić.
Myślę, że te wędki przetestujemy dzisiaj, jutro, także tutaj tak, jeżeli będą ryby oczywiście, bo z tymi rybami jest różnie.
No tu myślę, że na Zezuju będzie idealna okazja, żeby pokazać ten zapas mocy.
Także może trochę przejdziemy do akcesorii.
Przejdźmy tak, do kolejnych asortymentów. Tutaj ja użytkuję już dłuższy czas sztywny pokrowiec Robinsona. Wydaje się może niepojemny, ale uwierzcie mi, że ja tu spokojnie 5 federów ładuję. Z kołowrotkami.
I to jest długości 1,75 m, tak?
Tak, tak. 5 federów mi tu wchodzi.
Sztywny, dwukomorowy.
I do tego jeszcze zawsze jakieś zapasowe z 2-3 kije bez kołowrotków też tu pakuję. Mało tego, jeszcze tu upycham różnego rodzaju asortyment. I kijki do odmierzania, i sztyca, i wszystko mi tu wchodzi. Także tu nie ma problemu.
co teraz? Przyszła kolej na mnie, coś ja powiem. Co mogę powiedzieć? Fajnym rozwiązaniem są pudełka, które oferuje Robinson, 2, 3 i 4 litrowe. Bardzo fajne rozwiązanie do trzymania, przechowywania zanęty, robactwa i tak dalej.
To są otwarte, a też występują zamykane pudełka. Świetnym rozwiązaniem są, jak gdy pada deszcz lub są inne warunki atmosferyczne, lub jest przemoczona zanęta i chcą nam robaki wychodzić, zamykamy i nie ma z tym żadnego problemu. Także bardzo fajne rozwiązanie, praktyczne, bardzo polecam, sprawdza się.
Deszcz nie zaskoczy nad wodą.
Deszcz nie zaskoczy. I co jeszcze jest fajnym rozwiązaniem?
To jest świetne.
To jest świetnym też rozwiązaniem.
Pięcioelementowa kuwetka.
Tak, pięcioelementowa kuwetka.
Tacka z taką kuwetą. Teraz majówkę mieliśmy taką deszczową. Idealnie mi się to sprawdziło.
Tak.
Miałem tu przynęty i zanętę do podawania. Jak tylko pompa przyszła, zamykane jeszcze pod parawanem, to ustawione, to nie ma szans, żeby coś nam zalało, zmokło.
Jak łowimy na metodę, bardzo fajne rozwiązanie. Wkładamy sobie 4 różne składniki, czyli tam pelety, metod miksy, inne rzeczy, zanęty i mamy bardzo fajnym rozwiązaniem. Lub różne kolory robaków. Także
Ja jeszcze w jeden sposób to wykorzystałem. Jak mi został towar, bo miałem taką właśnie teraz okazję w weekend majowy, że 2 dni pod rząd jechałem na ryby. Tak tutaj miałem, ja tylko to zamykałem i w ten sposób do lodóweczki, cyk.
Coś pięknego i niedrogo.
O właśnie.
coś pięknego, niedrogo. Dodatkowo można 4 sobie pojemniki położyć z boku, można nasypać większą ilość zanęty lub gliny, w zależności co potrzebujemy, a w mniejszym używać zanęty na przykład.
Nawet przynęty można sobie wsypać, także wszechstronność jest.
Tak tego właśnie używałem ostatnio, jak łowiliśmy na tych dużych leszczach, które łowiliśmy. Także mega się sprawdziło, mega.
Przede wszystkim zajmuje mało miejsca, jest wszechstronny, nie?
Tak, tak. I jest bardzo praktyczne, bardzo,
Tak.
Tak.
bardzo praktyczne. Mówię, często mamy problem, że nam uciekną robaki z zanęty lub umieszanych tam innych rzeczy.
A tu nie ma problemu, zostaje wszystko w środku.
Tak, zamykamy i mamy szczelne pomieszczenie, że nam po samochodzie nie chodzą robaki, czy w innym pomieszczeniu nam nie wychodzą. Drugim fajnym, świetnymi rzeczami są dwa pojemniki, 2,4 litry do wody nabierania. Mają fajną rączkę, wrzucamy do wody, nabieramy i mamy...
Szczególnie gdzieś, gdzie jest skarpa, trudny dostęp do wody.
Tak, skarpa. Bardzo często właśnie wykorzystywaliśmy to wykorzystujemy na wodach, gdzie właśnie są duże skarpy, duże odległości do nabrania wody, a często gęsto no nie ma możliwości nabrania innej wody jak właśnie taki, tak.
Z łowiska.
Zresztą my preferujemy rozrabianie zanęty na łowisku, gdzie będziemy łowić.
Na łowisku, a nie wodą z kranu, czy jest chlorowana, czy inna. Także mega fajnie się to sprawdza. I kolejną fajną rzeczą, którą nam Robinson tutaj daje, jest oto taka miska, która pasuje do
Przykrywka.
przykrywka, tak. No, w sumie przykrywka, tak, ale pasuje na miskę, która pasuje do wiadra.
W zasadzie taka.
Zamykana również, także gdy pada deszcz, gdy nam chcą uciekać, tak jak już wcześniej wspominałem, robaki.
Ale też przed słońcem, chroni przed wysychaniem, nie?
Tak jest, czy przed słońcem, czy śniegiem, mówię, no przed każdymi warunkami.
Jeszcze miareczka.